Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku o uniwersum KILL. Jest piątego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i dzisiaj chciałem opowiedzieć troszeczkę więcej o bibliotece i o Wedanach. A więc zaczynamy. Famus T V zaprasza. W czwartym tomie, akurat mam przy sobie tylko czwarty tom, jest rozwiązanych kilka istotnych dla uniwersum zagadek, ale nie wszystkie. Ja też do końca nie powiem, co się stało, co było przyczyną niektórych, niektórych rzeczy, ale opowiem, opowiem o bibliotece. Biblioteka powstała i w ogóle seria bibliotek powstała pod koniec wojny galaktycznej, poprzedniej wojny galaktycznej, która zakończyła się około czterdzieści pięć tysięcy lat przed, przed czasami opisywanymi w, w uniwersum. Wedanie wiedzieli, że przegrywają, że to jest w sumie tylko kwestia czasu. Sprzymierzeni mieli przytłaczającą przewagę. W zasadzie już uganiali się za Wedanami po całej galaktyce i tutaj powstał szybko plan, żeby w formie jakby rezerwatów zachować gdzieś gatunek. No bo wiedzieli, że anioły, demony, i diabły, no i parę innych, parę innych ras kosmicznych no będą się, będą się mściły za tą całą wojnę, która też dość długo trwała i przyniosła wielkie, wielkie szkody całej galaktyce. Więc Wedanie wpadli na pomysł, żeby zrobić takie rezerwaty i te rezerwaty powstały. Nie jestem pewny, czy napisałem konkretnie cyfrę, ale chodziła mi zawsze cyfra pięć. Ziemia była jednym z tych rezerwatów i cały ten tajny plan nazywał się Plan Aurora. Plan, plan Aurora po, polegał na ukryciu, ukryciu no w zasadzie na peryferiach galaktyki, chociaż to jak dobrze spojrzeć na mapy gwiezdne, to nie jest jakiś peryferium, to jest w zasadzie środek, ale dla tamtych, tamtych cywilizacji w tamtym czasie to już były peryferia. Tutaj się mało działo, tutaj yy, nie przeszukiwano tych terenów tak mocno. E, ustawiono, ustawiono Ziemię w odpowiednich warunkach. E, planeta posiadała wszystkie najważniejsze, wszystkie najważniejsze e, charakterystyki ważne dla przeżycia Wedan. No, czyli grawitacja jeden, satelita, satelita planety, woda, tlen, no wszystko takie, wszystko co było potrzebne. Natomiast ta ucieczka to nie była jakaś wielka masowa, wielka masowa ucieczka i przeniesienie po prostu jednej planety w inne miejsce, znaczy w zasadzie jej mieszkańców. A przyleciał, przyleciał tylko jeden statek, jeden statek potężny, potężny, jakby to powiedzieć, no to nie był Dragonaut, ani Super Dragonaut, on był większy jeszcze. Natomiast on miał za, za zadanie przywiezienie jak największej ilości ludzi i w zasadzie Wedan i zapewnienie ciągłości cywilizacji. I to było zaplanowane. On posiadał w swoich jakby strukturach także bibliotekę, ale to była innego rodzaju biblioteka. To nie była taka sama samodzielna biblioteka, jak, jak potem mieliśmy w, w opowieści. I ten statek przyleciał, przywiózł tutaj, przywiózł tutaj Wedan. Natomiast bardzo szybko ten plan Aurora został rozszyfrowany i zasadniczo cztery poprzednie Aurory zostały znalezione i zostały z, wybite, zdeterm-, zdeterminowane. I to samo miało stać się na Ziemi, ale okazało się, że tuż przed końcem wojny anioły dostały wiadomość od Stwórcy, to jest tam gdzieś napisane, dostały wiadomość od Stwórcy, że mają zaprzestać mordowania. Ale to była tylko, tylko taka informacja i anioły oczywiście ją, że tak powiem, do własnych potrzeb nagięły, jak to zawsze robiły. I owszem, nie mordowały, ale zrobiły sobie tutaj rezerwat. Potem ten rezerwat został przekazany innym rasom, kiedy anioły uznały, że więcej, więcej Wedan już nie ma w galaktyce. W zasadzie to jest ostatnie miejsce. Znaczy w zasadzie no, nie ma takiej pewności, ale liczyły, że to jest ostatnie miejsce i przekazały, przekazały władzę nad planetą, przekazały rasom, które czuły się bardzo pokrzywdzone przez wojnę. I teraz one mogły się, że tak powiem, wyżywać i uzewnętrzniać na planecie. No i tu chodzi przede wszystkim o Anunnaki, reptilian, dworfy w mniejszym stopniu. Jeszcze jedna rasa uciekła mi. Przede wszystkim trzy rasy się, się tutaj, się tutaj panoszyły.
Natomiast, natomiast no, no tak, cyklicznie trwały dożynki, czyli mordowanie, mordowanie Wedan, a potem postwedan ludzi. E, Tylko że te cywilizacje nadzorujące coraz mniej miały czasu, żeby tu w zasadzie zaglądać, były na tyle uspokojone, że podejrzewały, że tu się w zasadzie nic nie dzieje. Trochę, trochę przycich w nich, te, ta agresja trochę przycichła. Co jakiś czas cyklicznie przylatywały sprawdzać. No i wtedy się odbywały dożynki. To akurat, to akurat takie słowo, ale, ale to nie ma nic wspólnego z innymi, jakby to powiedzieć, innymi uniwersami. To jest zupełnie inna sytuacja, wzięta z czego innego. No i tak, i tak sobie, i tak sobie ta cywilizacja tutaj wegetowała. Utrzymywana bardzo, bardzo sztywno w ramach, w ramach tych nadzorców. Natomiast, natomiast ludzie pomiędzy tymi dożynkami wyrwali się. Wyrwali się, odnaleźli jakieś, jakieś, znaczy nie będę dokładnie zdradzał, bo być może napiszę jeszcze prequel, prequel do, do tego, do uniwersum, czyli jak, jak ludzie się wyrwali z Ziemi, a to tam będzie ciekawie, bo tam jest parę ciekawych pomysłów, więc nie chciałbym powiedzieć, jak to się stało. Natomiast znaleźli, znaleźli lukę czasową między dożynkami i zdążyli odlecieć. A wydawałoby się, że w tym momencie byłoby najlepiej jakby dla historii, dla opowiadania znaleźć bibliotekę Wedan, ale będzie substytut. Ponieważ, jak zauważyliście w pierwszym tomie, jest duży, duży nacisk położony na poszukiwanie tak zwanych artefaktów. Artefaktów y, związanych z Wedanami. I y, te poszukiwania oczywiście trwają i dlatego się odnajduje, się odnajduje biblioteka ta duża, ta właściwa, ta z, z planu znowu Armagedon. Plan Armagedon polegał na tym, że wysłano statki, w zasadzie to były statki automatyczne. Te statki po prostu się wyłączały i sobie dryfowały w, w przestrzeni kosmicznej, w totalnej pustce, znaczy wiadomo w galaktyce, ale w totalnej pustce, bardzo trudne do namierzenia. Informowały się tylko na temat sytuacji na frontach, czy później już w sytuacji w pustej galaktyce, no prawie pustej galaktyce. Natomiast one też poszukiwały, one też poszukiwały ludzi, czy w zasadzie Wedan, czy postwedan, poszukiwały jakichś potomków, no nie mogły znaleźć, nie mogły znaleźć, to jest, to jest akurat, to jest akurat taki fakt jakby no, z powieści, tak, że to one zostały znalezione, a nie one znowu znalazły, znalazły ludzi. Jak to się, jak, czym w ogóle jest, czym w ogóle jest biblioteka. Jak wygląda i jak, jak, jak technicznie to, to, to wszystko tam działa. Tą, którą my znaleźliśmy i większość tak samo wygląda, to są spodki. Tylko to nie są takie spodki, jak to powiedzieć, z popkultury. To są olbrzymie, olbrzymie statki. One miały być autonomiczne na tysiąclecia. No i były, jak się okazuje, ten nasz działał bardzo, bardzo dobrze. Natomiast one, znaj-, one, no one miały swoją inteligencję, były tak potężne, że miały swoją inteligencję. Była to inteligencja, tak jak już powiedziałem w poprzednim odcinku, i zbiorowa, i osobnicza jakby. Dlaczego osobnicza? No te po prostu posiadały jakby zapisane w pamięci zachowania ludzkie. W zasadzie, w zasadzie to, to, były, to byli wydanie, tylko w formie elektronicznej, jakby to powiedzieć. E, oni zostali zapisani, oni sobie tam funkcjonowali w środku e, w formie właśnie tak, e, elektronicznej, jakiejś takiej, nie wiem, medialnej. No ja po prostu byli, byli takimi e, bytami niefizycznymi. Ale mogły się stać fizyczne, ale tylko tak jakby pośrednio, ponieważ biblioteka była w stanie wygenerować ich awatar. Awatar to jest skonstruowany z pól, tych pól, o których wcześniej mówiliśmy, z pól elektromagnetycznych, wygenerowana postać. I ona przy, przy okazji ma tą inteligencję, która jest tam gdzieś zapisana i tworzy, tworzy już taką jakby bardziej realną postać, taką quasi postać. No. Nie jest, nie jest organizmem żywym, ale zachowuje się jak organizm żywy. Można się po prostu pomylić i to jest bardzo ciężko ją jakby ocenić, rozgryźć, że to jest, że to jest sztuczna, sztuczny twór. Jest tak dokładnie zrobiony i to jest taka precyzja, którą gdzieś tam ktoś z, z bohaterów wpada w zachwyt, widząc, widząc awatara. E, awatar może się pojawić i to jest właśnie zagadka, która nie została wyjaśniona i nie będzie wyjaśniona. To jest akurat łatwo e, dla pisarza science fiction. Nie do końca powiedzieć, co się, jak, jak to jest zrobione. E, o tyle, o ile na statku na przykład, czyli na bibliotece, e, łatwo to jest zrozumieć, bo być może coś innego, zewnętrznego generuje pola i ten awatar się pojawia prawie jak żywy. Czy w zasadzie żywy, no to fizyczny, w formie tych pól siłowych i różnego rodzaju innych. I znaczy to można, można sobie jakoś wytłumaczyć, tak, że on jest wygenerowany w każdym, w każdym miejscu na tym statku. E, natomiast trudno i też jest, jest, jest to zagadką, jak to się dzieje, że awatar w zasadzie po tym jak... Znaczy, bo awatary dzielą się na dwie, dwie grupy. Jedna grupa to jest ta, która podróżowała z awatarem, czyli to są wydania.
I druga grupa to jest ta, która jest przyzna- awatarów przyznawanych przy wejściu do bibliotece, do biblioteki. Tam jest jeszcze ten szczegół badania kodu genetycznego, czy on jest wspólny dla Wedan i niektórzy niestety nie przechodzą tego badania, nie otrzymują awatara. Ale człowiek, który otrzyma tego awatara, wychodząc z biblioteki, zachowuje go. Jest, jest opis dwukrotny bodajże, jak von Kopf, Paweł von Kopf przywołuje awatara. Musi mieć kod. Tylko że generalnie osoby, które były w bibliotece, nie zdają sobie sprawy, że mają, mają tego awatara ze sobą. Awatar może być przydatny, bo on może wykonywać normalne czynności. Natomiast nie jest rozpisane, skąd bierze energię na przykład na te pola. On już jest przypisany do człowieka. On ma wiedzę, on ma wiedzę biblioteki. Tak jakby to jest zasugerowanie, że jakby miał połączenie, ale nie ma tego połączenia. On jest samodzielnym bytem, jest taką, taką wersją, wersją tego właściciela, jakby tego pierwowzoru. I on tylko w jego towarzystwie się może pokazać, albo może nawet nie tyle w towarzystwie, ale tak jakby z jego przyczyny i w, w jego jakiejś bliskości. Nie, on nie musi być jakby obecny ta, ta osoba, ale może się, musi gdzieś być niedaleko, żeby, żeby ten awatar mógł, mógł zaistnieć. O tyle to jest przydatne, że on może, tak jak mówiłem, pomóc fizycznie, ale może też doradzać. To jest, to jest kwestia, to jest kwestia awatarów. Awatary też w zasadzie się specjalizują, bo jeżeli mamy do czynienia na przykład z awatarem wojownika, to on trochę inaczej jakby inną wiedzę jakby gromadzi, czy, czy ma jakby w, w sobie, a, co, a inną wiedzę ma na przykład awatar profesora, czy awatar jakiegoś naukowca. I to jest jakieś dziedziny, gdzie on podpowiada co i jak. Przy okazji wychodzi taka mała złośliwość, Wedanie są złośliwi i tak to skonstruowali, że oni nie chcą do końca powiedzieć, co jest, co jest, jakie jest rozwiązanie. Oni uważają, że dużo bardziej wartościowa jest sytuacja taka, jeżeli człowiek, czyli postwedanin, sam dojdzie do tego, jak co jest skonstruowane, jak co jest zrobione, na jakiej zasadzie działa. Więc one podpowiadają, ale nie powiedzą do końca. No to jest takie na zasadzie psychologicznej, że po prostu jeżeli nad czymś pracujemy, to bardziej nas cieszy efekt, jeżeli otrzymamy to sa-, sami jakby, a nie na tacy. O.
Więc, więc awatary, awatary powstają w głębokich czeluściach biblioteki, natomiast, natomiast mogą podróżować już potem z jakby pierwowzorem, z właścicielem, powiedzmy. E, biblioteka. Biblioteka to w zasadzie jest, to nie, nie chodzi tutaj o zbiór, tak jak księgozbiór jakiś czy coś takiego. To jest jakby głębsza myśl. To jest zbiór wszystkich danych różnego rodzaju, od, od naukowych do filozoficznych, historycznych, no wszelkiego, wszelkiego rodzaju. Dałoby się to oczywiście zmieścić na dużo mniejszym statku, ale tutaj też nie było to celem. Dlatego na przykład biblioteka ma bardzo duży, jakby to powiedzieć, rezerwuar, czyli zasób e, socjalny. No bo w zasadzie mogłaby to być kostka z programem i z jakby kościami pamięci i mogłaby sobie taka kostka podróżować, tylko rozsiewać wiedzę. Natomiast to jest potężny statek i on jest przystosowany pod, pod Wedan, czyli po, też pod ludzi. To tak jak jest w opisie, jest, jest wejście, jest brama do, brama do biblioteki, jest, jest duża sala, taka jakby konferencyjno-spotkaniowa, ale są potem już normalne, normalne y, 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 mieszkania jakby, czy, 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 czy no mieszkania w sumie dla załogi. Tutaj y, można jedynie się domyślać, że biblioteka wiedziała, że będzie musiała wykształcić swoich potomków, znaczy potomków Wedan, y, będzie musiała ich w jakiś sposób wykształcić, a więc będą musieli oni mieć jakieś warunki do zdobywania tej wiedzy. Prawdopodobnie można by też się pokusić, że to jest forma szkoły, ale to, to tylko tak teraz na szybko można, można się domyślać. Nie wiem, podejrzewam, że jeżeli chodzi o bibliotekę i o, o, o awatary, o plan Aurora, plan Armagedon, to byłoby wszystko. Myślę, że następnym razem można, można w ramach Uniwersum KILL opowiedzieć o rasach. O rasach występujących podczas wojny. No to do zobaczenia następnym razem.